Witam serdecznie wszystkie wodniki dzisiaj na czytaniu na miesiąc luty. Kochani, pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne i jak chcecie czytań prywatnych, zapraszam do siebie. Również dużo gadam, także dużo Wam poopowiadam. Możemy zrobić tutaj rozkłady na każdą dziedzinę życia, tym bardziej, że jeszcze mamy ten nowy rok. Możemy sobie posprawdzać, co on Wam przyniesie, co możecie wykorzystać, a co pominąć. Zostawiajcie tam po sobie jakieś znaczki, że mnie oglądacie, będzie mi bardzo miło. Jakieś lajki czy komentarze, to już zależy od Was. I tak ogólnie, co u tego wodnika? No wodnik znowu się skupia nie na tym, co potrzeba. Zamiast się cieszyć z tego, co ma, bo tak wygląda, że idzie mu dosyć dobrze i idzie w taką dosyć dobrą stronę, to wodnik sobie zaczyna wymyślać. No dobrze, teraz jest dobrze, ale za chwilę na pewno coś walnie. I zamiast cieszyć się tą chwilą, którą macie i planować ten pozytywny zarys, to wy się już boicie, co się może tu teraz odwalić. Bo jak 5 minut jest ok, to znaczy, że się tak gdzieś zaraz coś popsuje. No i sami sobie robicie kuku, bo nie dosyć, że się boicie, że fajne się skończy, no to też przyciągacie to niefajne. Pamiętajcie, że przyciągamy to, o czym myślimy, tak? I taką mamy energię, więc takie energie do nas trafiają. Więc wodniki, zamiast tam dumać nad tym, co się może odwalić lub co się jeszcze może zepsuć, to cieszcie się z tego, co macie, tą chwilą, którą macie. Nie wymyślajcie naprzód, bo to naprawdę da wam tyle, że wy siedzicie później w takim osaczeniu i w takim strachu, nie wiedząc, co macie z tym zrobić. Na przykład chcę sobie coś kupić. Nie, ale sobie tej bluzki nie kupię, bo wiecie, ona kosztuje 200 zł. Jak mi zabraknie później na koniec miesiąca, to co ja zrobię? Nie, ty masz iść, podoba się, to ją kup. Z tym, że idziesz i nie żałujesz, że kupujesz, tylko to wtedy do ciebie wraca. A jak my liczymy, jeju, no przydałby się nowy telewizor, no ale nie, bo coś tam, bo coś tam, no to ciągle macie, że odkładacie, uważacie, że macie zbyt mało i siedzicie w miejscu, nie ciesząc się niczym. Słuchajcie, pieniądze same w sobie szczęścia nie dają. Nie, bo to chyba, że ktoś jest jakiś, no są tacy ludzie, że wiecie, tam odkładają te kubki i tak sobie żałują na wszystko do końca życia. Jakby mieli te pieniądze, nie wiem, wziąć sobie tam w zaświaty i nie żyją. Pieniądze dają szczęścia na tyle, to, co możesz za nie mieć, tak? To, co sprawia ci przyjemność. No i żyjesz po to, bo dlatego, że mamy taki dziwny świat, że w kółko praca, dom, praca, dom. I aby tu się tak nie, wiecie, no nie <laughs> zategować, pozwalajcie sobie na te chwile szczęścia, chociaż najdrobniejsze. Nie żałujcie sobie wszystkiego. Nie odkładajcie ciągle na te czarne godziny, bo później jesteście bardzo zmęczeni. Macie taki efekt, że czujecie się dosłownie osaczeni w takiej pułapce, własnej pułapce myślowej i nie macie z niego, wyobrażacie sobie, że nie macie z niej wyjścia.
Nie ma żadnej pułapki, sami sobie ją stworzyliście. Tak naprawdę macie fajny czas, możecie korzystać i ze spotkań, nie wiem, z rodziną czy ze znajomymi. Możecie tutaj w miłości skorzystać, ale wy już macie, ojeju, no tak, trafił się ktoś, jakaś się tam trafiła, ale co z tego wyjdzie? Pewnie znowu się okaże, że to nie to. To nie taka, znowu będę cierpieć i co macie? Cofkę macie, więc przestańcie się przez całe życie cofać, tylko idźcie w końcu do przodu, zaryzykujcie już, co będzie, to będzie. Żyjcie, nie siedźcie na tej ławce rezerwowej, bo tak całe życie tutaj przesiedzicie. No i te single, no i single tu mają bardzo fajny rozkład ten kart, bo ja myślę, że w waszym życiu naprawdę może się pojawić taka dosyć no i uczciwa i fajna osoba do związku. To jest osoba, która wie, czego chce. Wie, czego chce od życia. Ona jest na tyle dojrzała bez względu na to, ile ma lat, że wie, czego szuka, jakiej osoby szuka i jakiego związku szuka. Bo to wiecie, nie chodzi o to, aby być w związku, bo być w związku można być, wiecie, na drugi dzień, tak? Zawsze do związku, do relacji kogoś sobie możecie wybrać i w tym związku być. No ale co wam to da? Nie da wam to szczęścia, tylko tyle, żeby co inni widzieli, że jesteście w związku. Bez sensu. A tu się pokazuje osoba dla was, taka, która wam da szczęście, której wy też również będziecie dawać szczęście, bo ten poziom jest bardzo podobny. Oboje będziecie na jednym poziomie. I tu się pokazują no, takie początki gdzieś tam, one już mogły zaistnieć, albo właśnie dopiero zaistnieją, gdzieś jakieś, wiecie, spotkanie, jakieś pisanie, jakieś umawianie się. Także bardzo, bardzo fajny czas właśnie dla tych singli, które jeszcze tam nikogo wcześniej nie miały. Związki stałe, no to tutaj tak przy rodzinie, taki rodzinny okres z dziećmi, tu możecie decydować o jakiś, nie wiem, coś związane z dziećmi, tak? Być może jakichś wyjazdach dzieci lub, nie wiem, zakupie coś do tych dzieci. W każdym bądź razie jakieś pieniądze będą tu się kręciły przy wydawaniu właśnie na te wasze pociechy, albo będziecie chcieli im coś kupić, albo właśnie gdzieś ich tam z nimi jechać. Także taka domowa, fajna atmosfera, ale dużo myślenia. Pozwolić, nie pozwolić, kupić, nie kupić. No i właśnie to są te wahania. A może nie, a może sobie nie kupię tam, nie wiem, czegoś do domu. Przydałoby się, ale nie. Dlatego mówię, cieszcie się tym, co daje wam życie. Przestańcie ciągle odkładać na później, na później, bo nie wiecie, czy to później nadejdzie. Cieszcie się tym, co macie. I praca, i finanse. Finansowo nie widzę źle, ale takie znowu zmęczenie. Ogólnie zmęczenie, szczególnie u pań, tak jakbyście za wszystko odpowiadały. Dom, praca, wszystko, co jest do załatwienia, jest na waszych barkach i wy się czujecie tu z tym samotne. I to się też przerzuca na waszą pracę, tak? I w pracy jesteście zmęczone, ta praca wam się nie podoba.
Bo no, nie macie nigdzie wytchnienia. No może dobrze by było popracować, współpracować z tym waszym partnerem i go troszkę tak ruszyć, aby zaczął pomagać, aby zaczął się też angażować w wychowanie dzieci, w prace domowe. W końcu on też tam mieszka. Nie pozwólcie, aby to wszystko było na waszych ramionach, szczególnie jak wy dziewczyny też pracujecie. No to już nie jest ten czas, że facet gdzieś was utrzymywał i wtedy można było sobie pozwolić na to, że on przychodzi z pracy, ta kobieta się zajmuje domem, dziećmi i tak dalej. Ale jeśli razem pracujecie, a tu mi się pokazuje, że właśnie są takie przypadki i tu występuje to największe zmęczenie, to niech to wszystko będzie po połowie. Pracujemy razem w domu też i dzieci też również wychowujemy razem. Co do pieniędzy, to mówię, ta wasza taka ostrożność. Mam, ale nie wydam, no chciałabym, chciałbym, ale nie, ale się boję. Dlatego byście musieli chyba z własnych pułapek powychodzić, takich, które porobiliście sobie gdzieś tam w głowie, te lęki, te strachy. No wiecie, siedzicie w jakiejś strefie komfortu, chociaż to wcale może nie być komfort. Może trzeba zaryzykować, po prostu z niego wyjść. Karta rady, no to jest właśnie łap szczęście, łap szczęście, łap to, co ci daje świat, bo daje ci w tym okresie bardzo dużo, bardzo dużo przeróżnych rzeczy. No ale musisz się odważyć i po to sięgnąć. Bez tego samo niestety nic się nie zadzieje. Pamiętajcie, że wszystko zależy tylko i wyłącznie od Was. Nowa miłość, jakaś nowa osoba obudzi w tobie romantyczne uczucia. To pewnie u tych singli, że coś tam się zacznie w końcu dziać. No, wiecie, w związkach stałych też możecie obudzić na nowo te uczucia, bo czasami właśnie o tym zapominacie. Kochani, dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.